To prawdziwe święto dobrych smaków w Bogatyni, tradycyjnych, zdrowych i naturalnych. To jedyne takie wydarzenie na Dolnym Śląsku, przegląd stołów wigilijnych, a zarazem konkurs. Historia tego wydarzenia sięga czterdzieści lat wstecz.
Bardzo chętnie tutaj wracamy i podoba nam się bardzo.
trzydziesty pierwszy przegląd zespołów kolędniczych i śpiewaczek. Kolęda oczywiście dwa tysiące dwudziesty szósty. Kolejna edycja, rokrocznie goszcząca impreza w kalendarzu tych wydarzeń kulturalnych, zawsze na początku roku. Styczeń to moment, kiedy są jasełka, które były w miniony czwartek, i właśnie kolęda, która z reguły w tą ostatnią sobotę przed Wielkim Postem jest organizowana. I tutaj również ta tradycja, która jakby idzie za tą imprezą, jest zachowywana. To znaczy, zaczynamy od godziny dwunastej od przeglądu stołów świątecznych, stołów wigilijnych. W tym roku dziewięć zespołów zgłosiło się do konkursu i przez pierwsze dwie i pół godziny mniej więcej nasze jury, w skład którego wchodzą antropolodzy kult-, kultury, czyli państwo Duminowie, pan Henryk, pani Joanna i pan Ignacy. W tym roku również Monika Gąsiorowska z ramienia Ośrodka Kultury jest w tym jury. Oceniają stoły, smakując potraw, doglądając tradycji, doglądając smaków. To jest pierwszy etap, a ten drugi rozpoczyna się o godzinie czternastej trzydzieści mniej więcej na naszej scenie. Tam występy kolędowe, występy chorodowe.
W każdym kątku po dzieciątku, a w stajence po cielątku i źrebiątku. A żebyście
Ta impreza została wymyślona po to, żeby te tradycje podtrzymać i żeby ta młodzież jakby dalej kultywowała te tradycje chodzenia po kolędzie. No ale czasy nam się zmieniają, świat jest jaki jest i właściwie ta tradycja kolędowania, można powiedzieć, że na Dolnym Śląsku zanikła. W niewielu wioskach jeszcze dalej się odbywa to kolędowanie takie tradycyjne.
To jedyne miejsce, w którym można znaleźć tak bogate stoły wigilijne z tak wymyślnymi przepisami kolekcjonowanymi od dziesiątek, a nawet setek lat w pamięci.
Na stole mamy, tak jak zwykle, tradycję, dwanaście potraw. Mamy barszcz z uszkami, uszka z grzybami, mamy zupę grzybową i mamy pierogi. Pierogi z kapustą, żonate pierogi, kapusta z ziemniakami, to są żonate, pierogi z ziemniakami i z serem. Mamy pierogi z śledziem, pierogi z makiem i mamy pierogi z suszu z sosem karmelowym.
Przygotowaliśmy dwanaście potraw. E, Zdradzę, że nie liczyłam, ale mam nadzieję, że jest, a może nawet i więcej. E, Bardzo się cieszymy, że nasza koleżanka Marysia Kozioł Bardzo dobrze pamięta różne zwyczaje, które były e, w regionie rzeszowskim, bo ona stamtąd pochodzi. E, Mamy też różne mm, nowe tradycje, które pamiętają i przekazują e, i nam w zespole, a my z kolei młodym e, osobom. E, Małżeństwo państwa Chorągwickich z gór. Mm, Także taki bogaty jest nasz stół z różnych regionów Polski.
Całość tworzy unikatowy konkurs, w którym liczy się tradycja. Zachowanie, udokumentowanie tego, co zostało przywiezione na Dolny Śląsk z różnych części świata.
No jak co roku jesteśmy po prostu zachwyceni tym, że tyle zespołów tu chce przyjeżdżać, że musimy robić wybór, żeby się zmieściły te zespoły, że dalej zadziwiają nas tym, że wynajdują gdzieś tam w rodzinnej pamięci panie potrawy, które zaczynają się pojawiać na ich rodzinnych stołach, że młodzież, która na przykład tutaj z K G W w Działoszynie się pojawiła, kultywuje tradycje swoich babć, prababć, że te młode dziewczyny przygotowały bardzo tradycyjnie pięknie stół i z taką należytą pieczołowitością według najstarszych tradycji.
W tym roku nawet udało się zaskoczyć potrawami, które po raz pierwszy znalazły się w Bogatyni, choć podawane są w niektórych miejscach od lat.
Buraki krojone z fasolą. Pierwszy raz widziałam taką potrawę. To była potrawa u zespołu z Waliszowa. One przyjechały z Tarnawicy Polnej i ich przodkowie tutaj na Dolny Śląsk. Akurat no, najdalej tu miały, bo aż z, z pod Bystrzycy Kłodzkiej przyjechały. Ale panie kultywują najstarsze tradycje, są nagrodzone, mają nagrodę imienia Oskara Kolberga, mają wiele nagród w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą na festiwalu śpiewaczym. Wyciągnęły ze skrzyń swoje stare sto, stroje tradycyjne z Tarnawicy Polnej. Niektóre stroje liczą ponad sto lat, te, w których tu dzisiaj występują. I jeszcze wykopały z pamięci tą sałatkę z fasolą, co w ogóle nie widziałam nigdy takiej potrawy. Także to jest ciekawe.
Patrząc na te stoły, patrząc na stroje, patrząc na śpiewy, na przygotowane ozdoby, naprawdę każdy bardzo zaangażował się, by pokazać się z jak najlepszej strony. Widać bardzo dużo pieczołowitości w przygotowaniu tych różnych szczegółów, potraw tego występu, także to buduje i cieszy, bowiem w świecie, który dąży do tego, by, by część życia przenieść do internetu, część życia przenieść wirtualnie, dzisiaj możemy doświadczyć tej pięknej tradycji i kultury na żywo. Cieszę się też, że mieszkańcy miasta i gminy Bogatynia odwiedzają, patrzą, częstują się, uczestniczą w występach, oglądają, bo może też wśród nich właśnie są ci, którzy pochodzą z Kresów, którzy odkryją na nowo Różne przepisy, różne potrawy, różne tradycje, które będą potem w swoich domach pielęgnować.
Stoły to część pierwsza kolendy, a występy na scenie to część druga. Prawie cała ostatnia sobota stycznia wypełniona była kultywowaniem tradycji naszych przodków. Jednak Międzynarodowy Przegląd Zespołów Kolędniczych i Śpiewaczych Kolęda dwa tysiące dwadzieścia sześć to przede wszystkim konkurs tradycji. W kategorii tradycyjnych stołów świątecznych główną nagrodę Złoty Smak przyznano zespołowi Podolanie z Czerwonej Wody. Za prezentację plastyki obrzędowej towarzyszącej pokazom kulinarnym przyznano nagrodę zespołowi z Nowego Waliszowa. Z kolei w kategorii scenicznych prezentacji ludowych kolęd i pastorałek pierwszej nagrody nie przyznano, a cztery równorzędne drugie powędrowały do zespołów z Nowego Waliszowa, z Pieńska, ze Zbylutowa i z Henrykowa. Organizatorem wydarzenia był Bogatyński Ośrodek Kultury.